Say what again? Say what again? I dare you. I double dare you.
Chyba każdy bardzo dobrze zna ten głos. Charyzmatyczny, pełen energii, niesamowicie charakterystyczny. Samuel L. Jackson to aktor, który odmieni każdą rolę i doda jej typowej dla siebie pikanterii. Poznajcie jego historię.
Take a seat, young Skywalker.
Samuel Leroy Jackson urodził się w Waszyngtonie dwudziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, a dorastał w Tennessee, w miejscowości, której nazwy nawet nie pokuszę się o wymówienie. Ojciec opuścił swoją rodzinę, gdy Samuel był jeszcze bardzo mały. Jackson spotkał go później tylko dwa razy, gdyż ojciec zmarł z powodu alkoholizmu. Samotnie wychowująca Samuela mama, Elizabeth, pracowała w fabryce, a później zajmowała się dostawą produktów medycznych do szpitala psychiatrycznego. Bardzo jej zależało, aby Samuel znalazł taką dobrą pracę, wiecie, został lekarzem albo prawnikiem.
I don't think so.
Niestety, jak wszyscy wiemy, w tamtych czasach osoby czarnoskóre nie miały w Stanach, delikatnie mówiąc, łatwo. Młody Jackson uczęszczał do kilku szkół stosujących segregację rasową, aż finalnie ukończył Riverside High School. Od młodych lat interesował się muzyką i uczęszczał na zajęcia ze szkolną orkiestrą. Grał na takich instrumentach jak waltornia, flet piccolo i trąbka. Do koledżu uczęszczał w Atlancie, gdzie starał się ukończyć kierunek związany z biologią morza.
We're gonna seal off this.
Następnie stwierdził, że to nie jego klimaty i zmienił kierunek na architekturę. Niestety w studiach dość skutecznie przeszkadzały mu problemy z jąkaniem się. Samuel jąkał się tak naprawdę od dzieciństwa, jednak dopiero na uczelni jeden z profesorów poradził mu, aby zapisał się na zajęcia z oratorstwa, co pozwoliłoby mu przemóc się i przezwyciężyć jąkanie. Owe zajęcia okazały się strzałem w dziesiątkę. Nie dość, że faktycznie pomogły Samuelowi pozbyć się jąkania, to jeszcze występy publiczne bardzo przypadły mu do gustu i postanowił zmienić kierunek na aktorstwo. Nowa ścieżka zawodowa Samuela kompletnie nie spodobała się jego matce, do czasu, gdy zobaczyła wypłatę za reklamę hamburgerów, w której wystąpił Samuel.
I ate twelve crystals once.
The Krystal hamburger, it's different.
Probably it's these little cooked onions.
Tak, to była ta reklama. Ostatecznie stwierdziła, że może to być sensowna ścieżka kariery dla Jacksona.
Everybody strap in. I'm about to open some fucking windows.
Samuel L. Jackson miał dwadzieścia lat, gdy został zamordowany Martin Luther King. Jest to dość istotna informacja, gdyż Samuel należał do tych bardziej radykalnych obrońców praw osób czarnoskórych. Uczestniczył w pogrzebie Martina jako odźwierny, a w kolejnych miesiącach brał udział w licznych protestach. W sześćdziesiątym dziewiątym na terenie uczelni, do której uczęszczał nasz przyszły aktor, wybuchł bunt studentów.
Samuel wraz z kilkoma znajomymi wymusili na władzach zmianę programu nauczania oraz podejścia do osób czarnoskórych. Co prawda osiągnęli swój cel, jednak za wtargnięcie, zniszczenie mienia i szantaże zostali zawieszeni w prawach studentów na dwa lata. Jackson wyjechał wtedy do Atlanty, gdzie dołączył do radykalnego ruchu Black Power. Sprawy zaczęły się komplikować, gdy grupa, do której należał Samuel, zaczęła kupować broń i planować krwawe naloty. Za namowami matki Jackson postanowił opuścić miasto i pojechać do Los Angeles, a w siedemdziesiątym drugim roku ostatecznie ukończył Wydział Aktorstwa i całkowicie poświęcił się budowaniu swojej kariery.
Mustache? No mustache. No mustache, mustache. Mustache, no mustache.
Pierwsze lata pracy aktorskiej Samuela są ściśle związane z deskami teatrów, dlatego siłą rzeczy nie mamy jak obejrzeć jego dokonań, gdyż nie zostały zarejestrowane. Od czasu do czasu występował w reklamach telewizyjnych,
Oh, three guys playing horse. It's fantastic.
a jedyny film, w którym się pojawił, to niezależna produkcja Together for Days z siedemdziesiątego drugiego roku. Na początku występował w teatrach w Atlancie, a w siedemdziesiątym szóstym przeniósł się do Nowego Jorku, gdzie dorabiał sobie jako ochroniarz w kompleksie apartamentów. W zdobywaniu nowych ról nie pomagało coraz większe uzależnienie od alkoholu i kokainy. Samuel miał szansę na dwa wystąpienia na Broadwayu, ale przez swoje nałogi nie udało mu się zdobyć tych ról. W latach osiemdziesiątych zaczął troszkę zmieniać swoje priorytety i z desek teatrów przeniósł się na ekrany. Wszystko dzięki znajomości z reżyserem Spike'iem Lee, który zauważył potencjał drzemiący w naszym aktorze. Jednak do dużych ról była jeszcze daleka droga. Na początku Spike zaproponował Samuelowi drobne role w dwóch filmach: School Days z osiemdziesiątego ósmego
Is it true what they say about mission men?
i Rób co należy z osiemdziesiątego dziewiątego.
Wake up! Wake up, wake up, wake up!
Pojawił się również w filmie Książę w Nowym Jorku.
All right, everybody shut up and do what I say!
Jednak wszystko to były malutkie, niemalże epizodyczne role. Nikt nie chciał zatrudniać czarnoskórego aktora, do tego borykającego się z problemami z narkotykami. Dosłownie na kilka sekund pojawił się w Morzu Miłości z Alem Pacino.
So how we get to the game after? I ain't got no car.
Wystąpił jako gracz w karty w Szok dla systemu. Jeśli mrugniecie w złym momencie, to nawet go przegapicie.
Stella, can you spare
Wystąpił jako statysta w Weselu Betsy, Ślepy człowiek z Egzorcysty trzy, gdzie wypowiada jedno zdanie,
Come in, please.
The living are deaf.
a nawet pojawił się w Chłopakach z Ferajny Scorsese.
Yeah, I did. Where the fuck is she?
Dodatkowo przez trzy lata dorabiał sobie również jako dubler Billa Cosby'ego w Bill Cosby Show. Niezależnie jak się starał, nie był w ogóle w stanie zdobyć żadnej większej roli, którą ktoś by docenił i chociaż zauważył. Dodatkowo jego uzależnienie od twardych narkotyków coraz bardziej dawało się we znaki, aż do momentu, gdy żona znalazła go nieprzytomnego pod stołem. To wydarzenie było momentem przełomowym w jego życiu. Samuel postanowił się ogarnąć i udał się na odwyk. Odwyk zakończony absolutnym sukcesem. Prawdziwą ironią losu okazał się fakt, że po powrocie do zawodu pierwszą produkcją, w której zagrał, był film Malaria z dziewięćdziesiątego pierwszego roku, w którym zagrał bohatera uzależnionego od narkotyków.
Yo, babe, bruh, Cyrus, black man, successful and shit.
Sam Jackson wspomina, że ta rola okazała się dla niego dodatkowym oczyszczeniem i tylko przypieczętowała sukces terapii odwykowej. Dodatkowo występ Samuela okazał się fenomenalny, do tego stopnia, że na festiwalu w Cannes stworzono specjalnie dla niego dodatkową kategorię nagrody dla aktora drugoplanowego. Nie muszę chyba mówić, że Malaria była pierwszym prawdziwie przełomowym momentem w karierze Samuela. Wreszcie jego nazwisko stało się rozpoznawalne na castingach, a wielu reżyserów chciało mieć go w obsadzie swoich filmów. Jackson wpadł w istny amok pracy, łapiąc praktycznie wszystkie możliwe okazje. Czasami występował nawet w siedmiu filmach w ciągu roku. Nie ma się co dziwić, przez lata sprowadzany do ról epizodycznych, wypuszczony, pełen ochoty do pracy, z głową oczyszczoną po skutecznym odwyku. Teraz był jego moment i chciał go w pełni wykorzystać. Kolejne lata pokazały, jak dobrym i wszechstronnym jest aktorem. Oczywiście nie każda produkcja, w której się pojawiał, była chwalona, ale na pewno nie pozwalał, aby o nim w branży zapomniano. Obok Halle Berry zagrał w komedii Nic Osobistego.
What the hell are you doing here? Me? You! I don't see anyone else here stealing.
W klimaty gangsterskie wkręcił się w Zemście Mafii oraz w Uciec od codzienności. Z Bradem Pittem zagrał w Johnny Sweet,
You saw it happen?
No, but I seen them put him in two bags, though.
All right, boys, let's make some music, huh?
a w Białych Piaskach wcielił się w agenta F B I.
You drilling her yet, Ray? Did I already know that money you gave him was stolen? Borrowed.
W czasie Patriotów wystąpił obok Harrisona Forda, w Amos i Andrew wcielił się w pisarza, w Jurassic Park w naukowca, aż wreszcie zagrał w Prawdziwym romansie ze scenariuszem napisanym przez Tarantino.
Nigga, you smoke enough sherm, your dumb ass will do a lot of motherfucking things. <laughs>
A to wszystko tylko drobny promil produkcji z jego udziałem. Jak widzicie, Jackson grał u znanych reżyserów, obok znanych aktorów, często wcielając się w skrajnie różnych bohaterów. Jego kariera była szybka, pełna urozmaicenia, zdecydowanie nie dawał się szufladkować i pokazywał swoją aktorską wszechstronność. Jak się pewnie domyślacie, nie bez powodu zwróciłem uwagę, że scenariusz do Prawdziwego romansu napisał Tarantino. Tak się składało, że Quentin pisał wtedy scenariusz do swojego kolejnego filmu, Pulp Fiction, i co więcej, pisał go z myślą o konkretnym aktorze, Samuelu L. Jacksonie. I tak to w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku miał premierę nowy film Tarantino, z jeśli nie najlepszą, to na pewno najbardziej rozpoznawalną rolą Samuela.
Oh, I'm sorry. Did I break your concentration?
Nasz aktor całkowicie zdominował ekran i błyszczał swoją niesamowitą energią, charyzmą i umiejętnościami. Pulp Fiction okazało się tą ostateczną trampoliną dla Samuela, który trafił do grona największych gwiazd Hollywood. Od tego momentu zaczął też łapać praktycznie same istotne role, często w dużych blockbusterowych produkcjach. Zagrał w takich filmach jak Szklana Pułapka, Czas Zabijania, Paragrafie sto osiemdziesiąt siedem, aż wreszcie w kolejnym filmie Tarantino, czyli Jackie Brown.
Ah, yeah, my nigga. <laughs>
W dziewięćdziesiątym dziewiątym wystąpił w Gwiezdnych Wojnach jako mistrz Mace Windu. W jednym z wywiadów zdradził, że do samego końca nie był pewny, w kogo się wcieli, ale tak bardzo chciał pojawić się w uniwersum Gwiezdnych Wojen, że nie miało to dla niego większego znaczenia. W sumie pojawił się w trzech częściach serii. Kolejna wielka marka, do której trafił, to oczywiście Marvel, gdzie wciela się w Nicka Fury. W międzyczasie powrócił w produkcjach od Tarantino, Django i Nienawistnej Ósemce. Występował w takich filmach jak Glass, Shaft, Niezniszczalny czy Trener. Ogólnie głównie dzięki mocnej współpracy z Marvelem nie narzeka na brak pracy. Obecnie możemy oglądać Samuela w serialu na Disney Plus Tajna Inwazja. Ma powrócić również w The Marvels. W produkcji są jeszcze dwa filmy z jego udziałem: Afro Samurai, live action na podstawie mangi oraz The Last Dragon, remake filmu z osiemdziesiątego piątego roku.
One last fight.
Samuel L. Jackson, gdy pojawia się na ekranie, jest naprawdę niesamowity. Łatwo jednak zauważyć, że bardzo długo musiał w ogóle na możliwość pojawienia się na tym ekranie zapracować. Zwróćcie uwagę, że gdy premierę miał ten najważniejszy film w jego karierze, czyli Pulp Fiction, aktor miał czterdzieści pięć lat. To całkiem sporo, tym bardziej jeśli zestawimy go w kontekście innych znanych gwiazd, z których wiele zaczynało się szybko piąć na szczeblach kariery, mając dwadzieścia trzydzieści lat. Jednak Samuel miał na pewno dużo trudniej. Oczywiście z uwagi na kolor skóry, na liczne problemy z uzależnieniami, przez długi czas nie był w stanie w ogóle uporządkować swojego życia. Ostatecznie jednak udało mu się wypracować swoją pozycję w Hollywood ciężką pracą i samozaparciem. Dzięki temu możemy teraz słuchać tak ikonicznych dialogów.
Describe what Marcellus Wallace looks like.